Siemanko, witam Was w kolejnym materiale na Piwnej Recenzji. Dzisiaj zajmiemy się grą, no nie ukrywam, że wybitną. I to nie chodzi tylko o tą część, tylko ogólnie to jest taka seria. Chodzi oczywiście o God of War Ragnarok. No, dowieźli kolejny raz i trzeba przyznać, że na pewno wizualnie gra wygląda rewelacyjnie. To jest najwyższa półka. No, kto jak nie oni? Znaczy, no, jest tam jeszcze parę studiów u Sony, czy jakiś Rockstar, ale powiedzmy, że to jest ta czołówka, na którą my zawsze patrzymy i myślę, że jeszcze długo będziemy. Przynajmniej sobie i Wam życzę, żebyśmy gry od nich dostawali jeszcze długo. Z tymi rewelacyjnymi wizualiami, które mam nadzieję, że <laughs> widzicie, fajnie łączy się również fabuła. I ta fabuła jest na pewno dobrze opowiedziana. Fajnie się ją śledzi. Nawet pomijając kwestię chęci zrozumienia i pojęcia i interesowania się tymi wydarzeniami, to w moim odczuciu sposób napisania dialogów, przeprowadzenia tego, ukazania tych emocji jest przyjemny w obserwowaniu, nie? Nawet jeżeli ktoś by nie znał jedynki, do której jest dużo nawiązań, to i tak przedstawienie fabuły jest na wysokim poziomie i nawet jeżeli nie za bardzo interesują cię zdarzenia, to rozmowy są fajne. A że mnie interesują wydarzenia, więc to dodatkowo jest naprawdę coś fajnego, bo dialogi są naprawdę sensownie napisane. A wydarzenia, jakie obserwujemy, no są naprawdę efektowne i wielokrotnie można zobaczyć lokacje czy sceny, które są naprawdę świetnie zrobione. Gdzieś słyszałem taki pogląd, że nie ma tylu wielkich pojedynków z wielkimi bestiami epickich takich. Może rzeczywiście w stosunku, tak jak popatrzy się na długość gry, ile tego tam jest czasowo, to może rzeczywiście tego nie ma jakoś bardzo dużo. Natomiast pojedynki z wielkimi potworami są one epickie i myślę, że będziecie zadowoleni z sceny walki, czy to mniejszej, czy wielkiej, większej, czy nawet Powiedzmy, pewna scena natarcia też jest świetnie zrobiona, więc no wizualnie, mechanicznie taki właśnie ta energia gry, akcji to jest samo sedno naszej growej rozrywki i no, będziecie zadowoleni. W najgorszym są gry, które komuś mogą nie przypaść do gustu, nie? Mi się wydaje, że God of War jest tak blisko takiego jakiegoś uniwersalnego ideału. No może GTA trochę bliżej, ale jest bardzo blisko i mało jest rzeczy, które mogą kogoś odrzucić. Wiadomo, może odrzucić kogoś brutalność, no bo God of War jest brutalny i myślę, że nie będzie tak, że nie będzie brutalny kiedyś. No chyba, że nasze czasy się bardzo zmienią. Ale tak to poza tym jedyna wada tej gry, która tak mi się wydaje, że może być i rzeczywiście troszkę ją czułem, to jest to, że Kratos nie jest tak zwinny, szybki, nie jest tą maszyną do zabijania, znaczy jest wolniejszą maszyną, jest taką metodyczną troszkę maszyną do zabijania, nie taką totalną, żywą furią, jaką był w starszych częściach, ale troszkę się to zmienia. Jest to w pewien sposób skompensowane, a można powiedzieć, że nawet na dwa sposoby. Po pierwsze, w grze odblokowujemy nową broń. Myślę, że widzieliście gdzieś na screenach, ja tego nie wymienię, ale myślę, że gdzieś tam, czy no, możliwe, że nawet w tym gameplayu widzicie. Ale mniejsza o to. Dostajemy nową broń, która w moim odczuciu jest rewelacyjna. Może nie jest tak fajna jak ostrza Kratosa. Może nie jest tak genialnie przemyślana jak ten topór, który wracał i tam było położone masę czasu, żeby to oprogramować i fajnie się tym walczyć, ale jest szybka, przywraca Kratosowi szybkość, werwę. Mi się nią grało dużo lepiej, ze względu na to, że czułem, jakby postać zyskała na mobilności. I to jest jedna rzecz, która rekompensuje tą teoretyczną powolność, że nie może nawet nie teoretyczną, tylko faktyczną powolność Kratosa. A druga rzecz, to w końcu możemy pograć Atreusem, czyli jego synem. I wcale to nie jest taka zagrywka, że ta walka Atreusem to będzie pewnie taka Nie, właśnie jeżeli chodziłoby o samą walkę, to jest naprawdę fajnie. To jest właśnie taki młody Kratos. Jeszcze widać to zarówno w samych walkach, jak i w interakcjach, jakimi podejmuje się Atreus, że to nie są podnoszenie wielkich, gigantycznych bloków, jak to robi Kratos. Natomiast nie jest Atreus tak potężny jeszcze, może najprawdopodobniej się to jeszcze zmieni w przyszłości serii, ale mobilność jest rewelacyjna, naprawdę się nim świetnie gra. <clears throat> Tylko że troszkę mu brakuje tego wizualnego poweru, nie? Troszkę tutaj rzeczywiście brakuje, no ale jest to zrozumiałe, to mamy, to jeszcze jest, właściwie nie pamiętam, czy to już pełnoletni chłopak. Nie wiem, czy liczba lat pada w tej grze, albo może przeoczyłem, może zapomniałem, bo w sumie też długo grałem w tą grę. Co bym tu jeszcze powiedzieć? Na przykład jeżeli chodziłoby o takie inne kwestie związane z mechaniką, z rozgrywką, no to nadal mamy możliwość rozwoju swojej postaci, ulepszania, wykupywania umiejętności, tam przekuwania narzędzi, pancerza, wybierania różnych pancerzy, a to jeden do tego, jeden do tego. Jest tego naprawdę sporo, zostało to zachowane, także będziecie mieli co robić przy okazji. No wiadomo, żeby to zrobić, no to trzeba coś poznajdować, a żeby poznajdować, no to ku temu się ma odpowiedni teren. Naprawdę lokacje są fajnie zrobione. Są lokacje takie, powiedzmy, że bardziej puste, ale jest to uzasadnione fabularnie, no bo tak, no, można sobie tak wyobrazić jakąś taką surowiznę totalną i takie plansze są, ale są też światy takie bardziej żywe, kolorowe, pełne rzeczy do oglądania. Z tymi wszystkimi świetnymi elementami oczywiście bardzo dobrze współgra muzyka, zarówno w kwestiach soundtracku, jak i efektów dźwiękowych. No, God of War jest świetny. Jeszcze nie ściągnąłem sobie soundtracku, ale podejrzewam, że zrobię. Zastanawiam się, jak on się będzie sprawował osobno, ale pamiętam, że były niektóre fajne utwory, chociaż aktualnie mam wenę na utwory raczej spokojne niż pompatyczne, orkiestrowe, ostre rżnięcie do bijatyk, ale Zobaczymy, jakie światło ukaże przed sobą ten soundtrack słuchany oddzielnie, bo może być tak, czasami jest tak w soundtrackach, nie, że słuchacie czegoś i niektóre utwory poprzez to, że są uwidocznione i pokazane w całości, w pełnej krasie, to zyskują na tym, bo czasami w grze możemy to jakoś usłyszeć przeplatane z jakimś dialogiem, czy z jakąś akcją, czy coś i to nie jest ten pełny odbiór tego soundtracku, tego utworu, który ktoś wymyślił, a posłuchane oddzielnie może nam przekazać dodatkową wartość. Także no, musicie się szykować na wielką, wybitną przygodę, która będzie przesycona walką i naprawdę solidną fabułą. Także jest okej, jest okej, jest bardzo okej. Na tyle bardzo, że no ja nie wyobrażam sobie, żebym miał w tej grze dać coś innego niż ocenę bardzo dobrą, czyli 4 na 4. Także braci grać, jeżeli jeszcze nie ograliście. No, tak to jest. Mi się udało skończyć i nie żałuję. Czas na kolejny jakiś majstersztyk z szuflady zaległości <clears throat> wyciągnąć. No dobra, mamy grę ocenioną. To teraz piwko. Piwko Primator APA. Jak widać, nasycone odpowiednio. Pianka jest nieduża, ale utrzymuje się cały czas od samego początku. Miło na to patrzeć. Jest ono lekko mętne. Taka niepełna mętność piwa pszenicznego. Podoba mi się to. Lubię takie kolory mętne. Dla mnie piwo nie musi być krystaliczne. Wręcz powiedziałbym, że ta mętność raczej dostarcza mi takiego zapewnienia, że o, w tym piwie coś jest, nie? Że nie wyfiltrowaliśmy wszystkiego. Także spoko. Podobał mi się pierwszy łyk. Byłem mocno spragniony i to piwo bardzo dobrze wchodzi. To nie jest mocno nachmielona, twarda apa. To jest naprawdę gustowne, dobre piwko. Przy okazji tego, że chmiele nie idą wysoko, nie walą goryczą, to Udało się uzyskać pewną taką gładkość i łagodność w utrzymywaniu tego smaku. On nie jest taki, że daleko nie doskakuje i szybko spada, tylko właśnie może nie skacze wysoko, ale długo leci, nie? Także fajne piwko, przyjemne. Jak się można spodziewać, no piwka czeskie. Dobrze mówię, że to primator jest czeski, nie? Nie strzelam tutaj. Tak, czeski. Także primator APA naprawdę świetne. Nie wiem czemu. Tak mi wchodzą czeskie piwa. Może to jakieś, może w głowie mam, tak? Jak takie placebo mam na czeskie piwa, bo ostatnio był primator 16. Ta APA nie jest aż tak zaskakująca, nie jest tak dobra, niemniej bardzo solidne piwo i w swoim gatunku naprawdę wysoko. Czasami ja lubię piwa bardziej goryczkowe, natomiast dzisiaj w zupełności mi wchodzi i przy moim dobrym nastroju myślę, że mogę wyjątkowo zawyżyć ocenę na bardzo dobrą, żeby była taka i tu 4, i tu 4. No bo to jest dobre piwko. I nawet są cytrusy tutaj. Tak, powiem wam, że delikatne cytrusy się pojawiają i ta słodycz delikatna na początku, no jest dobrze, jest dobrze. Będzie pan zadowolony. Dobra, fajny odcinek, fajny. Może nie był, jakoś nie miałem tak w ciągu dnia i wczoraj takiej werwy do jego nagrania, ale ostatecznie się zabrałem za to, to spoczko. Dobra, także mamy grę, mamy piwko. Serdecznie dziękuję wspierającym, zarówno na Patronite, jak i na YouTubie. Wasze wsparcie jest ważne, a co najlepsze, będzie ważniejsze już niedługo, już od drugiego półrocza, ale i poczekajmy jeszcze chwilę. Niemniej cieszę się, że mamy trzeci miesiąc i trzecią recenzję na kanale. Dobrze mówię? Tak. Co miesiąc udaje się wrzucić recenzję, no bo był Mario, był Metal Gear i jeszcze na początku roku było coś. Co ja skończyłem wiele wcześniej większego? A, Octopath Traveler 2. Przecież. A także może nawet 4. Także nie jest źle, nie? Nie jest źle. A ja lecimy z kopyta. Nie wiem, co w sumie będzie następne. Powinien być chyba Horizon Forbidden West. O, chyba tak. No niestety znowu miesiąc grania przynajmniej. Ale no Trzeba podnieść tę rękawicę i wyczyścić się z kupeczki, żeby z czystym sercem walnąć sobie jakiegoś molocha typu Elden Ring, albo nie wiem, Control, czy coś innego, może Death Stranding. Możliwości jest bardzo dużo, a może Final Fantasy VII. Też może tak być. Także zobaczymy, co będzie. Na razie czyśćmy. Czyśćmy, bo przed nami Horizon Forbidden West, Assassin's Valhalla, czyli gra, którą kupiłem z konsolą, jeszcze nie zrecenzowana, ale już zbliżamy się. I co jeszcze? Prey. Tak. Prey. No i tam jeszcze były inne rzeczy. Nie będę tego teraz wymieniał i zastanawiał się. Także dziękuję Wam za obecność, oglądanie, wspieranie i do zobaczenia. Bardzo możliwe, że w kwietniu na jakichś zbunkrowanych. A może i też na jakiejś recenzji. Zobaczymy, czy się uda coś rzeczywiście wypchnąć jeszcze w kwietniu do recenzji. Bo w maju to może być ciężko, powiem wam. W maju może być ciężko. O i przepraszam, ale ostatnio nie mam weny na live'y. Ale może się to wreszcie zmieni. Dobra, także tyle. Trzymajcie się. Nara.